Słuchajcie, kochani, znajdujemy się właśnie dokładnie na równiku w Ugandzie i możemy tutaj przeprowadzić bardzo, bardzo ciekawe doświadczenie. Przed nami tutaj jest
Kalungi Hannington, my name's Equator Guide. So right now I'm going to show you what we call geographical water experiment. Starting from the north. North, you're going to see the water draining or spinning clockwise. Then after pouring, have to stabilize the water first, have to make it calm down.
Zastanawialiście się, w którą stronę woda się kręci? W wannie czy w kibelku?
After calm down the water,
Znajdujemy się na północnej półkuli. Woda kręci się w prawą stronę.
so all the northern countries, that's the rotation, has to be clockwise.
Which countries have it?
Poland, German, Sweden, Denmark, Czech, all the northern countries, that's the rotation. And now we cross, we go to the southern, we see the direction will change and goes the other way. So now we take the flower to the south.
Same flower.
Same flower, same person.
Właśnie przeszliśmy po raz kolejny przez równik. Znajdujemy się na południowej półkuli.
Okay, southern hemisphere now where we're standing. So it has to change and spins the other round and spins the anti-clockwise movement. You're gonna have to stabilize it again.
Pamiętacie, przed chwilą flower się kręcił w prawą stronę, a teraz w którą się kręci?
So Rwanda, Burundi, Tanzania, South Africa, Malawi, Zimbabwe, Argentina, New Zealand, south of Uganda, also in the toilet, in the sinks.
Which side?
That's how the water spins. And now you have to do it right on zero latitude. What happened?
No dobra, no i co teraz będzie? Jak zrobimy to samo dokładnie na równiku? Macie pomysł?
Okay. Now we are right at the zero latitude. The line that divides the whole world into two equal parts.
My friend, it's the same flower?
The same flower, same person who's doing the experiment, <laughs> and we're on zero latitude. No clockwise, no anti-clockwise. And what I'm doing now, I'm trying to stop the movement. After stabilizing, we put again our flower and see what happens when the water is on zero.
No i co, kręci się? Nie, po prostu leci w dół.
And it crosses only 13 countries, 7 in Africa. We've got Uganda, we've got Kenya, Somalia, Gabon, Congo DRC, Congo Brazzaville, Sao Tome. Then out of Africa goes to Indonesia, Colombia, Ecuador, Brazil, Kiribati Island, Gorontalo, and Brunei. Thank you very much. Bye.
To tyle z relacji, jeśli chodzi o równik.